Cześć wszystkim, tu karlos1, a ze mną jest...
Witner.
Zapraszam was do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze, więc dzisiaj, jak wam właśnie mówiłem, będziemy robić z Konradosem, czyli z Witnerem, drugi sezon Skyblocka. Więc nie wiem, no, po prostu będziemy zaczynać już teraz. Dobra, to ja pościnam drewno.
Tak, i teraz zasada jest taka, że z poprzedniego sezonu wzięliśmy wszystkie beacony z naszej wyspy. Beacony, czyli te latarnie magiczne, jakby ktoś nie wiedział. I będziemy mogli sobie wziąć tyle, ile Karol ma dokładnie setek subskrypcji. Na przykład, że jeżeli teraz ma 600, to możemy wziąć sobie 6 beaconów. I właśnie mamy ich 12 i możemy użyć tylko 6 na razie.
No, na razie tylko się rozbudujemy. Stworzyliśmy po dwie wyspy, bo mamy tą jedną ogólną i tą jakąś pustynną, więc na razie pójdziemy do tej pustynnej i zobaczymy, jak tam dalej. Dobra. Masz wiaderko z wodą?
Mam dwa lody.
Aha, czyli masz z lawą też?
Wiesz, co?
Masz jeszcze z lawy. Aha, no to zrób generator stone'a.
Tak, a dać mi drewno, to wykopię. To zdaj mi drewno. Zrobię kilo przy okazji.
Czekaj, ja muszę to zjeść, bo ja w sumie startowałem z głodem. Troszeczkę na tym serwerze pojawiają się takie mini lagi, ale nie dziwicie, bo o tej godzinie są zawsze trochę lagi. A, i właśnie, jeżeli właśnie widzicie, ja mam właśnie przy sobie 35 tysięcy cashu, więc postanowiliśmy, że za kilka odcinków, może w piątym odcinku lub czwartym, zrobimy giveaway i rozdam wam wszystką kasę, jaką dostałem w tej tamtej edycji.
Co?
Jeżeli Konak będzie też chciał, może też dołożyć sobie swojej.
Czy no tam mam 3200, ale też potem da.
No to ogólnie będziemy, jeżeli nagramy ten już piąty odcinek, rozdamy 40 tysięcy kasy, na co będziecie mieli i tyle.
To jest.
Bo ja nie chcę mieć tą kasę, którą ja mam. Bo ja chcę mieć wszystko od nowa. Właściwie wszystko nie będzie też od nowa, bo poziom będzie mieć też normalny, ten 11, więc też będzie mi trochę szkoda. A jak się pytałem, kiedy nowa edycja będzie, dopiero za pół miesiąca chyba tak mniej więcej, więc nie będziemy czekać, będziemy już tego nagrywać. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta nowy sezon, czyli nowa seria z tego Skyblocka.
Za niedługo też mogę mieć tutaj rangę, że mogę też reklamować, tylko po prostu muszę tylko czekać na odcinki, jakby, że będę regularnie nagrywał i zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie, jak tam wszystkie... Aha, o, ej, wszystkie zadania z Skyblocka się zestartowały, możemy zrobić.
No to fajnie.
Czekaj, to ja sobie mogę zrobić już pierwsze zadanie. Ty też możesz.
No właśnie, ja też.
Przecież gramy razem, to możemy. A czekaj, na serio? No tak, mamy rangę.
Jakie to było z tego?
Impreza.
Jakie to było tego, jak komendy?
Głowa Steve'a.
A, w menu, dobra.
Kośnik C.
Właśnie. Dodani gracze, dom, poziom. A, tutaj.
No. I za niedługo też może w drugim odcinku kupimy sobie flya. Nie będziemy sobie tak tutaj chodzić. Jeżeli będziecie chcieli, możecie kupić też w pasekacie. Ja też będę kupił właśnie pasekacie za 3 zł flya, mi się bardzo będzie opłacało. Nie wiem, jak tam będzie Kona też tam myślał. Ej, bo mamy trochę problem, nie mamy sadzonki.
No nie.
To czekaj, ja pójdę do sklepu.
Dobra, już kupię.
Ej, ty, ej, zobacz sobie w sklepie.
Przecież można w menu.
Ty, wejdź sobie w sklep. A, zmienili tam na środku. Jakiś środek jest tam.
Itemy 1.8 10.
Ty.
Jestem na 1.8. O.
Ej, to będziesz miał co?
Nice.
Chwila z Połpolu? Ja to pierwszy raz widzę.
Blok z purpuru, filar z purpuru. Ja tego nie widzę, bo ja jestem na 1.8.
Ja też jestem na 1.8.
Dobra, przejdźmy do rzeczy. Aha, nie można sadzonek kupić. To mamy problem.
Nawet ja już może kupię.
Nie można skupić sadzonek.
Ale ja dostałem ogólnie z Questa 50 dolarów. Nie, 10. To byśmy w sumie mieli 20. Dobra, to w razie czego tam 30 dolarów nie będziemy żałować trochę takich.
Ale nie ma w sklepie sadzonek.
No, to se kupię, można kupić właśnie.
Ale właśnie w sklepie nie ma sadzonek.
Ja już kupiłem.
Skąd?
No, Jezu, sklep, bierzesz sobie kup. Leśne, rodzaje leśne i już.
A, leśny, zapomniałem, przecież jest taka zakładka.
No, kupiłem 5 sztuk.
Nieważne. Nie było tematu.
Dobra. No to kopasz już tam kobla?
Mhm. Czyli mam akurat jedną deskę, jestem uratowany, tak.
Ja to założę, położę już żelazo, żeby nie kupić. I teraz tak, jakie mam tu plony? Takie. Ty, gdzie jest kurczak?
Ech.
Aha, dobra. Czyli widzę, że nas
Słyszę go, gdzieś tu jest. Szybko! Misja! O, coś tu jest, to jest jakaś jaskinia. Z grzybami!
No, co?
Nie. Co my zrobimy?
I co, widzisz go?
Będę tu mieszkał. Ej, mam skądś żelazo.
Ej, widzisz kurczaka?
Nie.
Dobra, czyli widzę, że kurczak początkujący. Tam było tylko napisane z kurczaka, że było tam napisane darmowe jajka, nic więcej. No szkoda.
Czekaj, na taktycznej skrzynki.
Ej, weź mi daj ten drewniany klif, a ty i tam idź kop, a ja tu będę mniej więcej kopał. Tutaj.
To może na opis, co? Dam ci kamień. A właśnie,
Daj mi drewniany, nie będziemy marnować.
ja będę po prostu zmarnuję drewniany tutaj. Ja, ale nie widzę tutaj żadnej taktycznej skrzynki.
Tutaj nie ma taktycznej skrzynki.
Masz za sobą.
To daj mi ten drewniany klif, a ty i tam idź kop.
No przecież tutaj będę kopał, idź tam już. No, leży ten kilo obok płotku.
Ale to może daj kilo. To daj mi kilo.
No przecież masz za sobą, tam jest.
A, <laughs>
O kurwa, 60 sekund. Tu jest pajęczyna. To.
Ty widzisz, że pierwszy raz.
Pora rozkopać wyspę. Haha. Ale ja jestem złym człowiekiem. Ej, na tej pustynnej wyspie jest skrzyneczka, ja chętnie bym tam poszedł.
A, no fakt. Gdzie ty widzisz tą skrzyneczkę? Ja nie widzę.
A nie, to jest piecyk. Kaktus mi zasłonił. Znaczy nie kaktus, tylko trzcina. Na takim kątem idzie. Dobra. A tu jest, patrz!
Co? Aha. Ty masz nasionko?
To jest...
Okej, muszę sobie z trawy. Jest, mam nasionko. Chodź, kici, kici.
A tutaj by to jeszcze dynia, okej.
Chodź, kici, kici, kici.
Zrobię takiej na chwilę.
Dobra, chodź, powoli. Tak, nie spadnij tylko, ty głupi.
To!
Chodź. Tak, tu, tak, tak.
Ej, weź tam nie zobacz.
Co?
Jestem w półpłytce.
Co? Nie! No nie!
Ograł.
Serio, ej, drzewo mi urosło na środku i kura tam była w środku i te dała. No nie.
Widziałem to. A to było trochę przegrane.
No nie. No, idź pan. Nie. Drzewo musiał się zrespić. I
Przykro.
nie będę przeklinał.
Dobra, tak za tą taktyczną drugą wyspę.
Masz tu.
Nie, skończyły mi się pół.
Masz! No nie, no serio.
O!
To normalnie było jakieś jaja.
Heh, jaja, wiesz, bo kura, nie? Heh. Dobra, co my tu mamy? Jest jakieś małe źródełko wody, już nie ma. <laughs>
Czekaj, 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 ja chcę pokazać widzowie, co tam właśnie też jest.
A, to czekaj, to ja naprawię szybko.
Ja tam mniej więcej.
Ja naprawię.
Ja powiem, co tam było, Boże. Nie musisz tam wszystko dawać. No, widzę, że tu jest woda, w piecyku pusto, drzewo i chyba wszystko.
Kaktus.
No więc możesz już wszystko brać. No, jeszcze tu kaktus.
Ej, dałbyś mi 7000? <laughs> Kupiłem sobie literkę do niku.
Jak uzbieramy, to uzbieramy. Na razie mamy 0.
Ej, pod tą wyspą pustynną jest węgiel, nie?
No wiem.
I kraty. Czyli coś za tymi kratami musi być. Na pewno. Pora zrobić szybką taktyczną inspekcję.
No. Jeszcze poza odcinkiem też nakopię kopia, żeby było jeszcze na zapas.
Tu jest drabinka.
Jeżeli też chcecie, żebyście widzieli, co tam było na wyspie, to możecie napisać mi w komentarzach, czy chcecie zwiedzanie wyspy. Ale może dam lepiej link do głosowania, czy chcecie zwiedzanie tej wyspy. Jeżeli tak, to będę zwiedzał tą całą wyspę. Znam praktycznie wszystko na pamięć tą wyspę, nic się praktycznie nie zmieniło. No trochę się spawn się zmienił, ale wszystko jeszcze pamiętam. Pamiętam, gdzie to mniej więcej jest, więc jeżeli będziecie chcieli, będę wam to pokazywał. I oczywiście was zapraszam na ten serwer Skyblock, tylko będę grał tylko tutaj na Skyblocku, bo ja bardzo lubię, ja najbardziej lubię właśnie w Skyblocka misje. I właśnie tutaj na tym Skyblocku są misje i bardzo mi się bardzo podoba, że tu są misje. Będę miał czas.
Zrobiłem nam farmę.
No. I właśnie mi dlatego właśnie będę tu właśnie grał, bo mi się bardzo podoba. Więc jeżeli chcecie, zapraszam serdecznie.
Ej, Karol, patrz.
Co?
Mam nasionka XD.
Weź, kurde, nie denerwuj.
Daj kobla.
Masz.
O, daj kobla.
Czekaj, jakie są jeszcze zadania tam? Wykop sta kobla, to nie wiem, to 20 pochonek, 1 żelazny miecz i 5 kamienny.
Tam jest węgiel, nie? To ja po niego, kurde, było blisko.
Zbierz mięso. Osiągnij 50%. Aha, dobra. Na razie czego to wszystko przygotujemy później.
Karol się ma.
Dzisiaj będzie taki krótki trochę w miarę odcinek, bo będzie taki trochę wstępny.
Zobaczymy, jak się przyjmie seria.
No właśnie. Dużo osób właśnie głosowało, że chcieliście tam też serię Skyblocka, więc postanowiliśmy, że będziemy nagrywać dla was.
Podoba mi się to, że na tym serwerze czasami te półpłytki same się tak przerzucają na dół. Muszę je niszczyć, przez to tracę półpłytkę plus jeszcze tego. Właśnie znowu. Nowo też się czasami psuje.
Ja kopię kopla, no więc...
Dobra, teraz tak. Ja chciałem tu zrobić farmę kaktusów.
Aha, to była patrz, żeby wejść na naszą wyspę, było i VAT. Jeszcze VAT było napisać, a my jeszcze zastanawialiśmy, jak się nawzajem tepać.
A to już dawno to nie graliśmy, nie? Aha, ja wziąłem sandstone, a nie piasek, Boże.
Brawo, geniusz.
Dobra, ja przynajmniej nie zabiłem kury drzewem. No tak z 5. Ja czuję się źle, że zniszczyłem trochę tą wyspę, ja ją naprawię. Będę dobrym graczem. Miły, święty, dobry gracz raz. Dobra. A zniszczyć ten most, trochę to brzydko wygląda.
No czekaj, bo ja schowam tego arbuza, bo zaraz będę jadł, bo zawsze jak jestem głodny, wszystko jem. A arbuz będzie potrzebny na nasionka.
Głupi grubas.
Ja to wszystko słyszałem.
Kolega i przyjaciel. Lepiej? Pasuje?
Tak, lepiej.
Widzę gwiazdy.
Możesz pozdrowić. <laughs>
Nie chce mi się. XD.
W ogóle właśnie zobaczę, co ty tam kminisz.
Rozwalam most.
No właśnie pokazujemy na koniec odcinka widzom kluczyki.
Znaczy mam, nie wiem, co my mamy im pokazywać. Mamy dwa srebrne.
No ale zawsze to coś na start. Niż nic.
Czekaj. Kit gracz.
Ty właśnie, kit gracz.
A tam nie ma tego.
No ale zawsze to coś. Ale ty właśnie lepszy kilo. O, i żarcie, bo właśnie, bo ja jestem głodny.
Ła, szybciej będę kopał. Będę szybciej kopał. Ha, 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 ha. Dobra. Ja tu chciałem robić farmę kaktusów.
Tak szybko?
Elo. Czemu nie?
Pyk. O. Takie coś mi się podoba. Nie, źle postawiłem półpłytkę znowu.
Też trochę bruku.
Nie chcę.
Ale wiesz, też lepiej robić z bruku, a nie z półpłytek, bo trochę więcej punktów.
Ale wtedy się więcej bloków oszczędza. No.
No ale zawsze trochę punktów dostaniemy więcej.
Boże.
Tam mili taki punkt dostaniemy.
Aj to, aj to.
Jak tam chcesz.
I znowu... Boże.
Mam chłopie przy sobie półtora staka bruku, nie płacz. Masz.
Quest.
Co my mogliśmy... Ty! Nie resetowało się, bo było reset.
Nie zresetowałem się spokojnie.
Uff. No.
Quest robię, quest z brukiem. Uwaga. I bum. I ukończyłem wyzwanie górnik, było bardzo trudne.
GZ.
Mam 4 sztabki żelaza, muszę teraz zrobić kamienny, znaczy to nie kamienny, żelazny mieczyk, muszę zdobyć patyki.
No serio, to drewno będzie mi się bugować? No, myślałem, że drewno będzie mi się tu bugować.
Muszę zdobyć drewno, menu.
No to masz. W skrzynce.
Sklep.
O, zrobiłem kolejne sadzonkę do dębu. Mam już 5.
Zakupiono.
Więc jest, wystarczy, czyli te w sumie 5 sadzonek, które kupiłem, mogę wyrzucić. O, do widzenia.
Tak. Talent. Wytop jeden, że A i 5 kamiennych. Karol, daj na chwilę kobla.
Aha, czyli ten cały kobel wykorzystałeś na questa. Geniusz.
Znaczy już wykorzystałem jednego staka, cicho.
Teraz ja kopię staka na misję.
Z tego, że ci połowę zabieram. Te questy robi się bardzo trudno, Karol. Nie rozumiem, co ci chodzi.
Tylko wiesz później, że farmę kaktus.
Challenge kowal.
Tylko wiesz o tym, że później tam...
Patrz, co dostałem!
Cicho. Tylko pamiętaj, że jak zrobisz tą farmę kaktusów, to trzeba później ją usunąć i zmienić.
Wiem, spokojnie. A to. Obczaj to.
Co? No co, ty nie widziałeś nigdy kowadła?
Chciałem. Mamy kowadło.
Pewnie jest zjarany, że ze mną nagrywa.
Co byś powiedział?
Nic. <laughs>
Co Karol, taki już 20-minutowy odcinek trochę wyszedł.
Czekaj, ja sprawdzę. Nie, u mnie jeszcze nie ma 20 minut.
Ile masz?
18. A co, jeżeli chcesz skończyć trochę wcześniej, to możemy skończyć.
Znaczy nie chodzi o to, że chcę skoczyć, tylko po prostu już nie mam czasu i musiał iść, to byś musiał nagrywać wtedy sam. Bez zabiegu.
Nie, no dobra, no to możemy teraz. Mówiłem, że wstępny quest...
Nie, a dobra, no tak, no XD.
Mówiłem, że wstępny quest, no więc może będziemy kończyć wcześniej.
Za bardzo się wczułem w swój odcinek.
No, mówiłem, wcześny quest, to więc zawsze wstępne quest, wstępne, Boże, odcinki zawsze nagrywam krótkie.
Patrz, patrz, woda śmieszna.
Tak, no widzisz, ślepy nie jestem. No więc no dobra, to co, kończymy odcinek?
Tak.
Dobra, więc pamiętajcie, jeżeli wam się ta nowy sezon ze Skyblocka się spodoba, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, dzięki, na razie, cześć, ze mną był Konrados.
Cześć.
Dzięki, na razie, cześć.